Siemaneczko. I tutaj jest Martyna razem z Pingwisiem. Dokładnie, Pingwisiu. Jak mówił Pingwiś, będziemy nagrywać Sims, ale to jeszcze nie jest odcinek Simsów, tylko otwieranie. Dlatego zabierzmy się za otwieranie. Czekajcie, ja będę na inny rzut ekranu, żebym mogła... Oj, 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 oj. Może tak będzie dobrze? Nie. Ach. Czekajcie. Ach. Albo nie. Nie, tak to zrobię. Dobra. Dobra, jak widzicie, troszeczkę, bo troszeczkę nie możecie widać. Niestety, ale sorka. <clears throat> Jakie mam to roślinki? No, nic kompletnie. Mam już nasze. Pingiś, Pingwiś już chce nagrywać. No, zrozumiem. Tylko że powiedzcie, czy wy na pewno chcecie tą serię. Jak nie, to ja będę tylko sobie robił. Bo nie wiem, czy może i tak otworzę. Może ja ręcznie otworzę, lepiej będzie. O, to chyba coś jest. Ach, nie mogę tylko. Mój najlepszy sposób otwierania wszystkich takich gierek. Od tej takiej części, gdzie jest takie coś. No kurde. O, jest już, dobra. Folijka. Otwieramy. Mamy Simsy. No dobra. Teraz wam zademonstruję. Oj, jak to wygląda, bo niektórzy pewnie by chcieli się dowiedzieć. Ale jak nie chcecie, to musicie oglądać, bo dalej już będzie. Będą tylko informacje, to będziecie mogli sobie przewinąć. Dobra, mamy te Sims. Gdyż mamy tu z tyłu na przykład, że się bada, to jak to może przy... Ach, to kurde, no. O.
A, no dobra, nie będzie chyba widać, ale okej. Ach, dobra, tu mamy taki wielki obrazek. Tutaj. Oj, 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 firanka, firaneczka. Z kawiarnią. To jest oto kawiarnia. Jakbyście widzieli. E, tak, tutaj mamy detektywa. Pracę. Tu chyba lekarze. Tak, lekarze. No i resztę to tam, tam też jest. Nie, to jest laboratorysta, a to jest to lekarz. Pomyliło mi się. Tam y, za ladą jest pania od tego, tej kawiarni i można jeszcze prowadzić swój własny biznes. Ach, widzicie. Dobra. No to papa. Pa.